Jankes, cześć, witam na dobry początek tego widzenia. Oddychamy głęboko jak u lekarza. Ach, czujecie to? To zapach sylwestrowej imprezki, która już po weekendzie. Ale zanim pożegnamy dwa tysiące dwunasty rok i przywitamy kolejny, czas na ostatnią imprezkę w bieżącym roku. Co przed nami? Na pewno ogrom prezentów, ogrom waszych pozdrowień i Kaśka, która dzisiaj odwiedzi warszawski klub Platinum, no i będzie na pierwszych urodzinach Dayglow. To przed nami, Jankes, ruszamy z imprezką w S K T V. No!
Moi drodzy, oglądacie imprezkę w S K T V, a ze mną jest Merita. Cześć!
Cześć.
Powiedz mi, jak się bawisz na dzisiejszej imprezie Grand Thursday?
Impreza jest niesamowita, po prostu coś pięknego. Pozdrawiam wszystkich z Dayglow Poland, między innymi Mariel, Frencha, Krzysztofa Hazałę, no i wszystkich, którzy tutaj się bawią, bo impreza jest naprawdę niesamowita. Zapraszam na następną edycję.
Super, dziękuję ci bardzo, a jeśli wy chcecie pozdrowić swoich znajomych, to piszcie do nas pod numer siedem dwa cztery dwa, zaczynając es em es-a od słowa impreza.
Oglądacie imprezkę w S K T V, w której nie brakuje waszych pozdrowień. siedem dwa cztery dwa. Cztery bardzo ważne cyferki. siedem dwa cztery dwa. Z przodu hasło impreza i to wszystko leci tutaj do mnie na mój monitor. Również widzicie pozdrowienia z waszej strony na tak zwanej belce na dole ekranu. Przed chwilą doleciał S M S od Łukasza. Jankes, w moim imieniu podziękuj mojej dziewczynie za wszystkie loty w dwa tysiące dwunastym roku. No to dziękuję w imieniu Łukasza, no i życzę kolejnych owocnych turbolotów w dwa tysiące trzynastym roku, który do nas przybędzie już lada chwila. siedem dwa cztery dwa, z przodu hasło impreza, czekam na wasze pozdrowienia, a na was czekają między innymi te płyty, którymi poczęstuję i już za chwilę.
Moi drodzy, oglądacie S K T V Hity na czasie, a to jest program Imprezka prosto z klubu Platinum. Jesteśmy na imprezie Grand Thursday. Ze mną Ola i Maryla. Cześć dziewczyny! Cześć!
Cześć!
Opowiedzcie mi, jak się bawicie na tej niesamowitej imprezie!
Jest lepiej niż myślałyśmy, jest zajebiście, naprawdę.
Jest naprawdę najlepiej na świecie. Nie przewidywałyśmy, że będzie taka zabawa.
Jeszcze nie ma gości głównych, ale jest naprawdę mega.
A czy chciałybyście kogoś pozdrowić?
Chciałbyśmy pozdrowić przede wszystkim całą naszą uczelnię S W P S oraz naszą rodzinę z Trójmiasta.
Pozdrawiamy naszą przyjaciółkę Asię, która jutro do nas wraca z Hiszpanii. A czemu Asi dzisiaj nie ma z wami?
Bo Asia jest w Hiszpanii na Erasmusie, ale bardzo by chciała być z nami.
Oj, no to pozdrawiamy Asię! A jeśli wy chcecie kogoś pozdrowić, to piszcie do nas na numer siedem dwa cztery dwa. Zaczynajcie tego es em es-a od słowa impreza, a my teraz łączymy się z Jankesem, żeby sprawdzić, co on takiego porabia.
Oglądacie imprezkę w S K T V. Za chwilę wracamy do Kasi, która dzisiaj baluje na pierwszych urodzinach Dayglow w warszawskiej Platynie. Tymczasem od Jankesa tutaj w studiu e, konkurs z fantastycznymi płytami. Pytanie dotyczy bardzo ważnego muzycznego wydarzenia, które odbyło się oczywiście w dwa tysiące dwunastym roku. Podajcie datę i miejsce gali S K Music Awards. Proste, proste. Wysyłajcie odpowiedzi do mnie na moją małpę jankes małpa s k kropka t v. Data i miejsce gali dwa tysiące dwanaście S K Music Awards. Tradycyjnie osoba, która otrzyma ode mnie maila zwrotnego, otrzyma około siedmiu ośmiu płyt, które tutaj widzicie. Już teraz życzę powodzenia.
Kochani, oglądacie imprezkę w S K T V. My jesteśmy na Grand Thursday. Dziewczyny, jak się bawicie na imprezie? Fajnie! Super! Zajebiście! A kogo chcecie pozdrowić? Dimitriego! Kogo? Dimitri Vegas, like Mike. Dimitri Vegas, a ty kogo chcesz pozdrowić? Co? Pozdrowienia, proszę. Jasne! Pozdrawiam wszystkich z Krakowa! Moi drodzy, a jeśli wy chcecie kogoś pozdrowić, to napiszcie do nas koniecznie na numer siedem dwa cztery dwa, zaczynając od słowa impreza!
Moi drodzy, oglądacie imprezkę w S K T V, a na imprezie Grand Thursday nie może zabraknąć gwiazd. Ze mną chłopcy z Afromental. Cześć chłopaki!
Cześć dziewczynko.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, zapytam was tak jak wszystkich, kogo chcecie pozdrowić na dzisiejszej imprezie?
Ciebie, jego i jego za kamerą. No. Ja wszystkich fanów kotleta schabowego.
Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, a jeżeli wy chcecie kogoś pozdrowić, piszcie do nas pod numer siedem dwa cztery dwa, zaczynając od słowa impreza, a my za chwilę zobaczymy, co takiego ciekawego dzieje się u Jankesa.
W naszych imprezkowych spotkaniach w S K T V tradycyjnie możecie pozdrawiać siedem dwa cztery dwa, z przodu hasło impreza. Przed chwilą doleciał fajny S M S od Dominika Jankes, dzięki za wszystkie imprezki w dwa tysiące dwunastym roku. Nie, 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 to ja oczywiście dziękuję. Dzięki za wszelkie fikołki, szpagaty i różnego rodzaju szubidubi na wszystkich parkietach w naszym kraju i w sumie i nie tylko. Na dziś to wszystko. Kończymy. To jest ostatnia imprezka w dwa tysiące dwunastym roku. Jesteśmy przed Sylwestrem, robię małe szuruburu. Tak robię. Balujcie porządnie na sylwestrowych, e, imprezkach, nie oszczędzajcie nóg, żadnej innej części ciała i jak już odpoczniecie, wpadajcie na kolejną imprezkę w S K T V. Fantastycznego dwa tysiące trzynastego roku od Jankesa. Dziękuję, pa!